Choć nie pracuję w bezpośrednim kontakcie z klientkami, to w ciągu 7 lat mojego wolontariatu i współpracy z Centrum Praw Kobiet miałam możliwość wysłuchania wielu dramatycznych, wstrząsających historii. W pamięci mam młodą, kilkunastoletnią dziewczynę, która w samej bieliźnie i zarzuconym na nią starym swetrze już w takich późnych godzinach zapukała do biura fundacji, prosząc o pomoc, bo zdołała uciec od ojca, który ją od wielu miesięcy przetrzymywał w domu. Zabrał jej odzież, zabrał jej środki higieny. Nie mogła się z nikim komunikować. I nie zapomnę też młodej studentki z małego miasteczka, która idąc rano na uczelnię, na zajęcia, została wciągnięta do bramy i brutalnie zgwałcona. Takich historii w mojej pamięci jest wiele, ale wiem też, że i tym kobietom, ale setkom, a nawet tysiącom w ciągu tych 28, 29 lat Fundacja Centrum Praw Kobiet zdołała pomóc. Żadnej z nich nie krytykowałyśmy, żadnej z nich nie oceniałyśmy. Nie dziwiłyśmy się, że trwają tak długo w związkach przemocowych.